Mokrzycki, jestem wiceprezesem zarządu Mo-Bruk S A. Cieszę się, że mogę dzisiaj przedstawić naszą spółkę i perspektywy jej rozwoju na przyszłość. Od, na giełdzie jesteśmy od dwa tysiące dziesiątego roku, początkowo New Connect, później w dwunastym roku przeszliśmy na główny parkiet, a od kilku tygodni jesteśmy już jednym ze składowych M W I G U czterdzieści, czyli jesteśmy jedną z sześćdziesięciu największych spółek na warszawskiej giełdzie. W kilku liczbach Mo-Bruk to w zeszłym, w zeszłym roku wygenerował ponad dwieście sześćdziesiąt milionów złotych przychodów przy rentowności EBITDA na poziomie pięćdziesiąt sześć przecinek sześć procent. Nominalnie to jest wygenerowanych sto pięćdziesiąt, ponad sto pięćdziesiąt milionów EBITDA w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Firma zajmuje się przetwarzaniem odpadów, głównie odpadów przemysłowych, odpadów niebezpiecznych. W, w zeszłym roku przetworzyliśmy dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące ton odpadów, usunęliśmy takie te odpady ze środowiska. Mo-Bruk działa w trzech obszarach w gospodarce odpadami. Pierwszy to jest spalanie odpadów przemysłowych i medycznych, czyli wykorzystanie energetyczne odpadów, wykorzystanie parametrów wartości opałowej w celu odzysku energii z odpadów niebezpiecznych i medycznych. Drugi obszar, w którym działamy, to jest zestalanie i stabilizacja odpadów. Trochę tajemniczo brzmiąca nazwa segmentu. Jest to przekształcanie substancji szkodliwych w odpadach w neutralny dla środowiska produkt. Najprościej rzecz ujmując, technologia polega na przeprowadzaniu szkodliwych substancji do form nierozpuszczalnych. I tutaj moim ulubionym przykładem takiego właśnie produktu jest łyżeczka od herbaty, która zawiera nikiel i chrom, czyli pierwiastki rakotwórcze, tak na marginesie. Nikt nie mówi, że łyżeczka do herbaty jest rakotwórcza. Po prostu te pierwiastki są w formach nierozpuszczalnych, nie wymywają się do środowiska. To samo my robimy z odpadami niebezpiecznymi. Przeprowadzamy metale ciężkie i inne substancje niebezpieczne do form nierozpuszczalnych, w efekcie czego uży-, uzyskujemy kruszywo sztuczne, granulat cementowy. To kruszywo jest wykorzystywane w infrastrukturze drogowej jako materiał wypełnieniowy, materiał niwelacyjny i no przez co w znaczący sposób przyczyniamy się do zaoszczędzenia kruszyw naturalnych, które musza-, musiały być wydobyte ze środowiska. Trzecim segmentem naszej działalności jest produkcja paliw alternatywnych, potocznie tak zwanego R D F-u, czyli paliwa, które jest sub-, substytutem węgla. Na chwilę obecną paliwa alternatywne wykorzystuje sektor cementowy, I w Polsce jedna elektrociepłownia, ale, ale ten trend jest dosyć mocno widoczny, o czym na przyszłość, o czym, o czym, o czym za chwilę jeszcze powiem. Paliwa alternatywne to jest po prostu rozdrobnienie odpowiednich odpadów do odpowiedniej frakcji, nadanie odpowiedniej formy tym odpadom i wykorzystywanie, wykorzystanie ich jako substytutu węgla kamiennego w celach energetycznych, w profesjonalnych instalacjach. To paliwo nie jest materiałem do opalania w domowych piecach. Tutaj konieczne są profesjonalne instalacje. We wszystkich tych trzech obszarach widzimy ogromny potencjał rozwoju, widzimy potrzebę istnienia takiej firmy jak nasza. I przechodząc po kolei po tych segmentach w zakresie spalania odpadów przemysłowych i medycznych, należy zauważyć, że szansą dla Mo-Bruku jest to, że w Polsce nie ma wystarczających mocy przerobowych do spalania odpadów, które generuje przemysł. Odpady, odpady niebezpieczne muszą, czy w częściowo, niektóre odpady niebezpieczne muszą być spalone, a takich spalarni nie ma. To łącząc z oporem społecznym, z obawami społecznymi, naszym zdaniem oczywiście nieuzasadnionymi, ale jednak one są, w, powoduje, że nasze moce przerobowe w spalarniach są bardzo cenne. Te spalarnie, które działają w grupie Mo-Bruk, w dużej mierze służą do usunięcia ze środowiska tak zwanych bomb ekologicznych. Trzeba mieć na uwadze, że Polska jako kraj rozwijający się też nie uniknął pewnego, pewnych złych praktyk w gospodarowaniu odpadami i był czas, że rozwinęła się w dosyć znaczącym stopniu szara strefa w gospodarce odpadami. Firmy nielegalnie działające gromadziły odpady i deponowały je w różnych magazynach. W ostatnim czasie rząd podjął wiele kroków zmierzających do walki z szarą strefą. Ograniczono zdecydowanie nielegalny obrót odpadami, ale niestety pozostały nam zaszłości, które trzeba, które trzeba likwidować. To jest jedna z takich szans rozwoju dla firmy, dla firmy Mo-Bruk. W zakresie zestalania i stabilizacji odpadów, chcąc produkować kruszywa, kruszywa sztuczne, przetwarzamy odpady nieorganiczne, w tym, w tym odpady z importu. I w, też w imporcie odpadów pod, widzimy pewną, pewną znaczącą szansę do rozwoju naszej, naszej, naszej firmy. Nie bez znaczenia jest generalnie wzrost świadomości ekologicznej społeczeństwa i przedsiębiorstw. Wytwórcy odpadu, czyli fabryki, na przykład fabryka samochodów, fabryki różnych urządzeń, które właściwie wszystkie generują jakieś ilości odpadów, chcą współpracować z takimi firmami jak Mo-Bruk, dlatego że my jesteśmy ostateczną firmą przetwarzającą odpady. My przetwarzamy dziewięćdziesiąt procent od rodzajów odpadów skatalogowanych w rozporządzeniu ministra klimatu. Więc Działa, współpracując z nami, te firmy mają gwarancję prawidłowego postępowania z odpadami. W produkcji, w segmencie produkcji R D F-u, czyli paliw alternatywnych, dużą szansą rozwoju na przyszłość jest zainteresowanie sektora energetyki cieplnej i energetyki zawodowej, w tym małych powiatowych instalacji, tak zwanych peców, właśnie paliwami alternatywnymi. To po pierwsze może rozwiązać problem z rosnącymi cenami za odpady komunalne, bo te odpady można energetycznie wykorzystać w bezpieczny sposób w profesjonalnych instalacjach, a po drugie też od strony ekonomicznej uniezależnić się od spalania węgla i paliw, i paliw kopalnych. To, co powiedziałem do tej pory, w stu procentach dowodzi tego, że jesteśmy bardzo ważnym elementem gospodarki obiegu zamkniętego. Odpady generowane są w każdej gałęzi przemysłu i mimo że może nie są społecznie lubiane, to one są i trzeba je, trzeba je przetwarzać. Od nas zależy, czy będziemy je przetwarzać w sposób profesjonalny, bezpieczny dla środowiska, czy pozwolimy się rozwijać nielegalnym firmom i deponować odpady w różnych miejscach, lasach, żwirowniach, starych P G R-ach i tak dalej. Myślę, że to pierwsze rozwiązanie jest, jest lepsze dla naszego środowiska. Mając na uwadze naszą działalność, która w stu procentach wpisuje się w, w ideę gospodarki o obiegu zamkniętym, zamkniętego, podjęliśmy decyzję o tym, że przygotowujemy się do raportowania kwestii niefinansowych ze szczególnym uwzględnieniem spraw środowiskowych. W chwili obecnej pracujemy nad raportem E S G, gdzie ta literka E, czyli environment, będzie dla nas wyjątkowo istotna. Naturalnie chcemy być firmą odpowiedzialną społecznie, chcemy współpracować z lokalnymi społecz-, społecznościami i oczywiście chcemy być, spełniać wszystkie najlepsze praktyki związane z zarządzaniem, z ładem korporacyjnym, dlatego też o tych aspektach wspomnimy w tym raporcie. Ale tak jak wspomniałem, mając na uwadze naszą działalność, nasz wpływ na, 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 na tą branżę i generalnie nasze oddziaływanie na pozostałe branże, w zdecydowanym stopniu skupimy się na kwestiach środowiskowych. Pokażemy, jak to wygląda w Mo-Bruku. A jak to wygląda? No, tak jak powiedziałem, to jest strategiczna kwestia dla wszystkich gałęzi przemysłu. Nie da się wyprodukować samochodu, nie da się wyprodukować szklanki, nie da się wyprodukować krzesła, notesu, niczego bez wygenerowania jakichkolwiek odpadów. Te odpady trzeba przetworzyć, nie możemy pozwolić na to, żeby one były składowane. Możemy z nich uzyskać ciekawe produkty, możemy z nich uzyskać ciekawe materiały, poddać je recyklingowi, a jeżeli już to jest trudne, a odpad okazuje się, że ma właściwości energetyczne, możemy z niego odzyskać energię i to właśnie w Mo-Bruku robimy. To właśnie w Mo-Bruku robimy i promując takie działania, promując takie zachowanie, Po raz kolejny potwierdza się to, że jesteśmy ważnym ogniwem gospodarki obiegu zamkniętego. Poza tym, że usuwamy odpady, oczywiście dajemy, dajemy środowisku albo oddajemy do środowiska to, co, to, co z niego kiedyś ktoś wyciągnął, czyli na przykład kruszywa sztuczne, energię w postaci paliw alternatywnych, czy też innych, innych surowców, które możemy wykorzystywać. Mo-Bruk cały czas się rozwija i widzimy też generalny trend w Unii Europejskiej zmierzający do położenia coraz większego nacisku na gospodarowanie odpadami i promowanie procesów odzysku. Tutaj na tym wykresie powyżej, w górnej części slajdu, widać, jaka jest struktura przetwarzania odpadów w poszczególnych krajach europejskich. Zaznaczyć trzeba, że to dotyczy odpadów komunalnych, w których Mo-Bruk ma troszkę mniej do czynienia, ale odpady komunalne pokazują pewien trend w gospodarce odpadami. Odpadami przemysłowe podążają za odpadami komunalnymi. Dlatego też odpady, dlatego też Unia narzuciła pewne, pewne obowiązki dla krajów członkowskich i tak do dwa tysiące trzydziestego piątego roku sześćdziesiąt pięć procent odpadów komunalnych wygenerowanych musi zostać skierowanych do do procesów odzysku czy recyklingu. Jak spojrzymy na część dotyczącą Niemiec, to Niemcy już ten recykling, poziom recyklingu osiągnęli w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W Polsce niestety jeszcze czterdzieści trzy procent odpadów składuje się, także jest duże pole do działania w Polsce, żeby takie instalacje jak Mo-Bruk się rozwijały. Z kolei ten wykres w dolnej części slajdu pokazuje ilość odpadów wygenerowanych na mieszkańca. Prosty wniosek. W Polsce trzysta czterdzieści sześć kilogramów, w Niemczech sześćset trzydzieści dwa, w Danii osiemset czterdzieści dwa. Bogate kraje, bogate społeczeństwa generują znacznie więcej odpadów. Nie ulega wątpliwości, że Polska jest gospodarką rozwijającą się, nasze społeczeństwo jest bogacące się, stopa życiowa Polaków rośnie, dlatego też, dlatego też należy spodziewać się, że ta ilość odpadów w Polsce będzie większa. Będzie większa, to znaczy, że rynek odpadów też będzie wykazywał tendencję, tendencję rosnącą. Istotnym czynnikiem, który wpływa, takim narzędziem, który ma rząd w swoich rękach, a który wpływa na ograniczenie składowania, jest opłata marszałkowska. Oczywiście składowanie jest legalnym sposobem gospodarowania odpadami, ale najgorszym z legalnych, bo nie ma nic prostszego niż wrzucić odpady do dziury i o nich zapomnieć.
Państwo nakłada specjalny podatek, który w ostatnich latach rośnie. Na tym wykresie tego nie widać, ale w poprzednich latach, w dziewiętnastym i osiemnastym, on wzrastał od stu czterdziestu złotych. Także już dzisiaj w ciągu czterech lat mamy wzrost dwukrotny podatku śmieciowego. A dla nas, jako firmy przetwarzającej odpady, nie korzystającej ze składowisk, nie deponujących odpadów na składowiskach, to jest dobra informacja, bo my tego kosztu nie mamy względem naszej konkurencji. Jeśli chodzi o naszą, o naszą działalność, nasze zakłady zlokalizowane są w południowej Polsce. Z pewnej prostej przyczyny to właśnie w południowej Polsce jest skoncentrowany przemysł, w dużej mierze przemysł ciężki, który generuje odpady niebezpieczne. Dlatego też zdecydowaliśmy się na rozwój naszych mocy produkcyjnych właśnie w południowej Polsce. W chwili obecnej analizujemy roz-, możliwość rozwoju geograficznego i nie wykluczamy, że nasze zakłady pojawią się też w północnej Polsce. W tych zakładach, które tu są pokazane, możemy przetworzyć nawet pół miliona ton odpadów przemysłowych, głównie niebezpiecznych, na rok. Wspomniałem o tej naszej niechlubnej zaszłości, naszej jako państwa polskiego, czyli bombach ekologicznych, efekt działania szarej strefy. W Polsce mamy ponad osiemset, a już w ostatnich dniach ministerstwo podało, że przekroczyliśmy tysiąc punktów, gdzie zgromadzone są nielegalnie odpady. Takie punkty trzeba czyścić, trzeba sprzątać. Te odpady często są gromadzone w nieprofesjonalny sposób, w nieprawidłowych pojemnikach, w, bez zachowania jakichkolwiek przepisów B H P czy ochrony, ochrony środowiska, no i oczywiście be-, bez żadnych pozwoleń. To stanowi duże zagrożenie dla na przykład zagrożenie dla wód gruntowych, dla wody pitnej, zanieczyszczenie gruntu, a także poważne ryzyko pożaru. Mieliśmy w mediach głośne przypadki pożarów nielegalnych, nielegalnie gromadzonych odpadów dwa czy trzy lata temu, gdzie właśnie takie odpady się spaliły. Mo-Bruk jest liderem w usuwaniu takich bomb ekologicznych. Na razie przetworzyliśmy kilkanaście projektów. Dwa kolejne są, są w trakcie. W tym, w tym roku wygenerujemy ponad dwadzieścia dwa miliony przychodów właśnie z tytułu tego typu, tego typu kontraktów, czyli na tak zwane bomby ekologiczne. Odnosząc się do całości rynku, szacujemy, że wartość tych odpadów, które będą przetworzone, które muszą zostać przetworzone, to piętnaście miliardów złotych, a czas, uwzględniając moce produkcyjne obecnych instalacji w Polsce wszystkich, nie tylko Mo-Bruku, to jest, to jest blisko dwadzieścia lat, żeby posprzątać te, te zaszłości, które często sięgają jeszcze lat dziewięćdziesiątych.
Mo-Bruk, jak już wspomniałem, jest mocnym graczem na tym rynku. Jest największym podmiotem nienależącym do, do, do dużej grupy związanej z gospodarką odpadami w Polsce, ale chcemy być jeszcze mocniejsi, chcemy być silniejsi. Dlatego podjęliśmy działania zmierzające do akwizycji podmiotów, podmiotów z, przetwarzających odpady. Jednak no, ta cała sytuacja rynkowa, która w ostatnich miesiącach się wyklarowała, pokazuje, że, że w, w miarę jak ta branża jest w dobrej kondycji, to też w dobrej kondycji i w, na wysokim poziomie są oczekiwania właścicieli takich zakładów. Dlatego też powiedzieliśmy sobie, że nie będziemy na siłę kupować instalacji do przetwarzania odpadów. Wolimy poczekać, aż ten apetyt właścicieli obecnych troszkę osłabnie, a my skupimy się na rozwoju, rozwoju organicznym, na rozwoju naszych obecnych zakładów. W wyniku tego rozwoju do końca dwudziestego trzeciego roku przetworzymy osiem tysięcy ton więcej odpadów w spalarniach, czyli z obecnych dwudziestu pięciu tysięcy do trzydziestu trzech mniej więcej, a w segmencie zestalania i stabilizacji o sto czterdzieści tysięcy ton, czyli podwoimy ilość przetwarzanych w tym procesie odpadów do końca dwudziestego trzeciego roku. To wiąże się z pewnymi inwestycjami. Wartość tego programu inwestycyjnego to jest osiemdziesiąt milionów złotych, dwadzieścia milionów będzie wydane w tym roku i sześćdziesiąt w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Zatowarowanie tych instalacji szacujemy na dosyć krótki okres, bo około dwunastu miesięcy. Tyle czasu potrzebujemy, żeby pozyskać nowe kontrakty, nowych klientów na te nowe moce produkcyjne. Jesteśmy w trudnej sytuacji, kiedy za naszą wschodnią granicą jest wojna. Chciałbym się odnieść też do kwestii wpływu, a właściwie braku wpływu tej wojny na działalność Mo-Bruku. Mo-Bruk nie importuje odpadów z Białorusi, Rosji ani Ukrainy. Co prawda mieliśmy projekt związany z eksportem paliw alternatywnych, ale nie przeszliśmy, nie zdążyliśmy przed wojną dokończyć procedury celnej, dlatego też właściwie nie było realnej współpracy. Ten projekt nie miał, nie miał szans się rozwinąć. Liczymy na to, że po wojnie zapotrzebowanie na energię, na paliwa będzie w Ukrainie znaczące, dlatego też będziemy mogli odwiesić ten kontrakt. <clears throat> Jeśli chodzi o ceny gazu i ropy, ropa i koszty transportu dotyczą nas wszystkich i, i, te, i te koszty są po prostu przenoszone na ostatecznego klienta. Jeśli chodzi o ceny gazu, właściwie one nie mają znaczenia, używamy tylko w jednej naszej spalarni na rozpalenie pieca po okresie serwisowym, czyli dwa razy do roku. To są zupełnie nieznaczące koszty w naszej działalności.
Kilka informacji finansowych, tak jak wspomniałem, wygenerowaliśmy dwieście sześćdziesiąt siedem milionów przychodów w dwudziestym pierwszym roku. Stabilnie, stabilnie, systematycznie rośliśmy przy bardzo atrakcyjnej rentowności, która w dwudziestym pierwszym roku przekroczyła pięćdziesiąt sześć procent. Co ciekawe, oczywiście duży, duży udział w tej rentowności miały tak zwane bomby ekologiczne, ale chciałem zaznaczyć, że w pierwszym kwartale dwudziestego drugiego roku nie mieliśmy przychodów z bomb ekologicznych, które są bardziej rentownymi kontraktami i mimo to wygenerowaliśmy pięćdziesiąt procent, czterdzieści dziewięć przecinek sześć procent rentowności EBITDA. To świadczy o tym, że ta bieżąca nasza działalność, podstawowi nasi klienci już dają nam bardzo atrakcyjną rentowność, rentowność EBITDA i możliwość generowania gotówki. Tutaj właśnie jest informacja o tych przychodach z bomb ekologicznych, jak to wyglądało w ostatnich latach. Oczywiście ostatni rok, dwudziesty pierwszy, był wyjątkowy z racji pewnych zawirowań w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska, który finansuje te bomby ekologiczne, związanym z kowidem, z różnymi innymi sytuacjami, z wojną na Ukrainie. Środki były chwilowo gdzieś tam, może nie wstrzymane, ale, ale, ale zawieszone. Dzisiaj już wiemy, że są odblokowane i Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska wraca do finansowania tego typu projektów. I tak jak powiedziałem, w tym roku jeszcze wygenerujemy około dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech milionów złotych przychodów z tego typu projektów. Odnosząc się do poszczególnych, do poszczególnych segmentów i udziału w przychodach, to widać, że to są trzy stabilne nogi, które, które pozwalają nam z optymizmem patrzeć, patrzeć w przyszłość. Wszystkie nasze segmenty działalności są bardzo rentowne, ponadprzeciętną rentownością się wykazują i we wszystkich widzimy potencjał dalszego rozwoju. Kładziemy duży nacisk na, na dyscyplinę, na dyscyplinę kosztową. To też dzięki temu obecnie rosnąca inflacja ma umiarkowany wpływ na naszą działalność. Przy dosyć ambitnej polityce handlowej udaje nam się przenosić wzrost tych kosztów na, na naszych klientów, czyli finalnie na wytwórców, na wytwórców odpadów. Mo-Bruk jest spółką dywidendową. Nasza polityka dywidendowa zakłada wypłatę do stu procent zysku netto, do, do stu, do stu procent zysku netto wygenerowanego przy założeniu, że nie przekroczymy wskaźnika długu do EBITDA dwa i pół razy. Obecnie nie mamy żadnego długu, generujemy bardzo szybko gotówkę, więc, więc jesteśmy w dosyć, w dosyć komfortowej sytuacji. To na kilku slajdach, na tyle na ile byłem, czas mi pozwolił, opisałem naszą działalność, działalność Mo-Bruku. Zapraszam do zadawania pytań, jestem do Państwa dyspozycji.
Dzień dobry. Chciałbym zapytać, czy myśleli Państwo o wypłacaniu dywidendy kwartalnie, tak jak firma przed, przed chwilą w prezentacji i firma?
Do tej pory ten, ta, ta kwestia nie, nie została poruszona na, na, na forum walnego. Jednakże ja osobiście jako jeden z, również z akcjonariuszy też po prezentacji i firma postanowiłem, że podniosę tą kwestię na, w organach spółki, na pewno.
Okej, drugie pytanie jeszcze o marszałka. Czy cokolwiek wiadomo, bo już tak jakby, czy cokolwiek wiadomo nowego odnośnie marszałka i yy, kar? Dziękuję.
Tak, marszałek województwa dolnośląskiego. My historycznie mieliśmy składowisko odpadów przemysłowych w Wałbrzychu. Ono zostało zamknięte, jest trwa rekultywacja, ale marszałek województwa dolnośląskiego nalicza nam co kilka miesięcy, o tym informujemy w raportach bieżących, kary, a właściwie opłatę podwyższoną, która już dzisiaj chyba dwieście milionów suma ich przekroczyła, ten, to naliczenie. Z uśmiechem do tego podchodzę, bo, bo to jest totalnie dla nas abstrakcyjna, abstrakcyjne postępowanie marszałka. Historia tego, tego postępowania jest taka, że funkcjonowanie zakładu typu składowisko odpadów wymaga instrukcji składowiskowej. My taką instrukcję mieliśmy, ale z racji zmieniającego się dynamicznie prawa musieliśmy aplikować o zmianę takiej instrukcji. Tej zmiany marszałek nie zaakceptował, mimo że my mieliśmy wcześniejszą. Marszałek uznał, że działamy bez instrukcji eksploatacji składowiska i zaczął naliczać opłaty. Kolejne decyzje są utrącane przez samorządowe kolegium odwoławcze, ale oczywiście marszałek się odwołuje. Dzisiaj wiemy, że no będziemy musieli wyczerpać całą ścieżkę administracyjną i idziemy do Naczelnego Sądu Administracyjnego, który ostatecznie rozstrzygnie te kwestie. No, szacujemy, że to jest, znając praktykę N S A, dwa i pół do trzech lat, zanim ta kwestia zostanie rozstrzygnięta. Jednakże jesteśmy przekonani o naszych racjach. Argumenty marszałka są wręcz absurdalne. Mamy świadomość pewnego negatywnego P R-u, jaki w mieście Wałbrzych jest, jest, ma, ma miejsce wobec naszej firmy, dlatego też, dlatego też no, staramy się tutaj też działać tak wizerunkowo, ale, ale, ale tutaj tą batalię prawną musimy podjąć, no i niestety ona będzie trwała dosyć, dosyć długo.
Panie prezesie, stoi pan tutaj pośrodku pomiędzy dwoma logami Orlenu. Mam takie pytanie, jak się pan zapatruje, jak się spółka zapatruje na zapowiedzi Orlenu wejścia w branżę likwidacji bomb ekologicznych? Czy tutaj państwo się nie boicie, że Orlen z poparciem, przychylnym spojrzeniem państwa będzie wam podgryzał kawałek tortu w tym zakresie?
Eee...
Tak jak wspomniałem na tej prezentacji, po pierwsze mamy za mało spalarni w Polsce, a po drugie tych bomb ekologicznych na chwilę obecną usunięto kilkanaście z tysiąca. Także tej pracy jest naprawdę ogrom i, i, i mamy świadomość, że Mo-Bruk sam nie rozwiąże tego problemu. Z drugiej strony wiemy, że Orlen właściwie w Płocku buduje drugą rafinerię. To też się wiąże z tym, że Orlen sam będzie generował ogromne ilości odpadów i należy liczyć się z tym, że znaczące moce tej spalarni będą dedykowane odpadom orlenowskim. Więc naturalnie tutaj widzimy przestrzeń, nie tyle zagrożenie, co przestrzeń jeszcze do większego rozwoju mocy spalarnianych w Polsce. To nie dostrzegamy tego jako, jako zagrożenie.
To właśnie teraz pytanie odnośnie zadłużenia, bo patrząc po wskaźnikach zadłużenia, one są no, takie bardzo pozytywne i tak jak nawet przed chwilą pan spojrzał, wspomniał, nie będziecie zwiększać poziomu zadłużenia, ale to dlaczego? Ten lewar na tym etapie nie wniesie aż na tyle dużych wartości dodanych, że bardzo koniecznie chcecie finansować się kapitałem własnym. Jeżeli widać, że tych odpadów przybywa i widać, że ten potencjał jest rosnący, no to dlaczego nie zwiększyć mocy przerobowych właśnie korzystając z zadłużenia?
Może źle zostałem zrozumiany. Nie będziemy zwiększać zadłużenia powyżej wskaźnika dwa i pół raza do EBITDA, tak? Czyli, czyli tak naprawdę dzisiaj nie mając zadłużenia mamy przestrzeń na czterysta pięćdziesiąt, na czterysta pięćdziesiąt milionów nowego długu. Nie wykluczamy zadłużenia i mamy taką, taką przestrzeń w naszych, nasze, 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 nasza sytuacja finansowa pozwala na to, żeby się zadłużać i nie wykluczamy, że takie będziemy korzystać z, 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 z długu głównie bankowego, bo on jest dzisiaj, może być najbardziej atrakcyjnym narzędziem dla, dla, roz-, dla finansowania rozwoju Mo-Bruku.
A jeżeli jeszcze chodzi o spadek przychodów w pierwszym kwartale tego roku, on był spowodowany głównie tym, że nie było przychodu z tytułu tych bomb ekologicznych, czy coś jeszcze się wydarzyło? Czy faktycznie ta Rosja i Ukraina na tyle ma tutaj bardzo duży udział w całym waszym portfelu?
Nie, to, to, to był wyłącznie kwestia bomb ekologicznych. Patrząc na przychody z wyłączeniem bomb ekologicznych, to ta tendencja była zachowana pozytywna. Tam był lekki wzrost ilości przetworzonych odpadów. Mieliśmy, my, to nie było tak, że my byliśmy zaskoczeni przerwą w tych bombach ekologicznych. My dzisiaj mieliśmy zakontraktowane tego typu przychody, więc, więc po prostu była tylko kwestia przesunięcia ich w czasie trochę do, do przodu.
Jak wygląda emisyjność przy spalaniu tych paliw alternatywnych? Czy to jest bezpieczne paliwo?
Naturalnie, naturalnie, to jest super bezpieczne. Po pierwsze mówimy o temperaturach od, od, od ośmiuset pięćdziesięciu stopni do nawet w przypadku cementowni tysiąca czterystu stopni, gdzie to paliwo jest wykorzystywane. Ono byłoby niebezpieczne, gdybyśmy stosowali je w tak zwanych temperaturach powiedzmy domowych czy grillowych, około czterysta do sześciuset stopni. Ale w momencie, kiedy wpada to paliwo jest wykorzystywane do opalania piecy na poziomie ośmiuset pięćdziesięciu stopni, to wszystkie związki szkodliwe są rozkładane na, na części pierwsze. Następnie układ filtrów jest tak zapro-, zaprojektowany, że wszystkie te substancje, efekt tego rozkładu jest wyłapany w postaci pyłu i takie pyły, które są faktycznie niebezpiecznym odpadem, mogą być przetworzone w naszej, w naszej drugiej technologii, w zestalaniu i stabilizacji. Podobnie jak poprzednikowi też czerwony zegar miga, także dziękuję bardzo za, za to spotkanie i za tę prezentację. Jestem dostępny w kuluarach, także zapraszam do, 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 do rozmów. Dziękuję bardzo.